Dzień dobry, witajcie. Witaj Renatko, witaj Janku.
Dzień dobry.
Cześć.
Trudny temat mamy dzisiaj o kryzysie, kryzysach w wieku nastoletnim. I wiecie, myślałam sobie o tym tak wcześniej, że to jest taka ciekawa sytuacja, w której ten wiek nastoletni sam w sobie jest kryzysem, bo to jest właśnie wiek nastoletni, moment przejścia z okresu dzieciństwa do okresu dorosłości. I takie zresztą jest znaczenie słowa kryzys z greckiego. Punkt przełomowy, punkt zwrotny, pełen napięcia, taki moment, w którym za chwilę się coś zmieni i być może będzie już lepiej, a teraz jednak to napięcie jest niesamowicie odczuwalne. Czyli dosyć, że mamy etap rozwojowo właśnie kryzysowy, to jeszcze może się tak zdarzyć, że dziecko doświadcza kryzysu emocjonalnego, psychologicznego. No i właśnie czemu? Czemu? Jest szereg czynników, ten nasz wszechobecny stres, który, który przyczynia się do tego, że jest trudno ponad miarę, można tak to ująć. I, i tak, znowu z jednej strony ten stres jest czymś naturalnym, jest elementem życia każdego człowieka. Z drugiej strony może być go za dużo, może przekroczyć zdolności radzenia sobie dziecka. I jestem ciekawa, jak Wy to widzicie, czy są takie rzeczy, które z Waszej perspektywy właśnie przekraczają te granice, są czymś ponad normę. Um, hmm?
Ja bym y, zatrzymała się przy emocjach na chwilę. To jest taki czas, kiedy tych emocji pojawia się bardzo dużo i jeśli jest ich bardzo dużo i trzeba je przeżyć, trzeba je zaopiekować, a gdzieś tam w tym okresie jeszcze nie ma narzędzi, umiejętności czy takiego wsparcia, jak to robić, a wokół pojawia się jeszcze bardzo dużo presji związanej ze szkołą.
Mhm.
Ja, osoba nastoletnia, przeżywam mnóstwo emocji, ale dostaję sygnały, że mam zaopiekować szkołę, że mam zaopiekować obowiązki domowe, że mam zaopiekować ileś rzeczy w, w moim życiu, a ja potrzebuję najpierw zaopiekować swoje emocje.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to może być też, tak jak powiedziałaś, Joanno, jednym z tych takich czynników, które mogą spowodować, że to dla mnie, dla mnie będzie już ponad normę i to będzie już trudne do poradzenia sobie.
Mhm. Mhm. Tak.
Ja się zdecydowanie zgadzam z Renatą, bo trudno, mam wrażenie, mówić tutaj o normie, bo każdy nastolatek, każdy człowiek ma różną wyporność na stres i na problemy.
Mhm.
I dla jednego rozwód rodziców będzie po prostu jednym ze wspomnień, jednym z takich traum do przepracowania może w późniejszym wieku. Dla jednej osoby będzie to całkowite załamanie życia.
Mhm.
Mam wrażenie, że to często nie chodzi o sytuację, a o nasz stan psychiczny i o to, jak potrafimy sobie z nimi poradzić, a to jest po prostu bardzo indywidualne.
Mhm. Wiesz, Janku, podoba mi się, że użyłeś tego słowa wyporność. Czy ja dobrze to rozumiem, że masz na myśli, że to jest coś, co właśnie wypiera cię spod tej wody, tak, wyrzuca cię, czyli możesz być na powierzchni pomimo tego, że te różne czynniki mogą zatapiać, tak, dziecko.
Mhm.
Nękanie w szkole czy gdzieś w grupie rówieśniczej, czynnik, który niebotycznie przyczynia się po prostu do kryzysu i um, też do takiego stanu, w którym dziecko samo pozostaje z tym, tak? Czyli mamy duże przyzwolenie na ten moment w świecie dorosłym na to, że no dzieci tak mają, a tak to jest, ja też tak miałem. I w związku z tym mało często uważności, że nie, to nie jest normalne, tak, aby dziecko doświadczało czegoś takiego, potrzebujemy mu pomóc. Um, jakieś jeszcze takie sytuacje przychodzą Ci, Renata?
Mhm. Tak, ja dodałabym do tego jeszcze całe, całe to spektrum tego, co się wydarza wokół relacji, bo tutaj będzie i miłość romantyczna, i relacje z przyjaciółmi, które tworzą się, rozpadają się, powstają nowe.
Mhm. Mhm. Tak.
Taką presję związaną też już no, ze szkołą, że to jest ileś godzin, kiedy trzeba tam być i trzeba tam być w uważności, trzeba tam być w takiej gotowości do interakcji, do pracy.
Mhm. Tak.
A jak dołożymy do tego na przykład brak snu, to robi się to już, to może się to już zrobić czymś takim, co będzie trudne do udźwignięcia.
Mhm.
I duża liczba zadań do wykonania, duża liczba też nowych rzeczy, które poznawczo też są trudne, kiedy jest ich bardzo dużo w szkole, bardzo dużo poza szkołą i jeszcze ze mną w tym okresie, ze mną osobą nastoletnią dzieje się tyle, że poznawczo jest to też ciężar do udźwignięcia.
Mhm. Tak, tak, tak. Jak powiedziałaś o tych, y, o tej presji, to miałam taką myśl, że ta presja jest z zewnątrz, bo rodzice z zewnątrz ją dają, bo nauczyciele ją nakładają, ale też w pewnym momencie ta presja bardzo często zaczyna się również z wewnątrz, czyli y, samo dziecko może zacząć myśleć, że właściwie powinno być najlepsze, że właściwie powinno być na pierwszym miejscu teraz tu i w tamtej piątej olimpiadzie wziąć udział.
Mhm.
I ta myśl o tych czynnikach wewnętrznych też tak, tak mi się złożyła z tym, że no właśnie, stres jest czymś zewnętrznym i to częściowo mamy pod kontrolą i możemy po prostu czasami realnie, fizycznie uratować dziecko z sytuacji, w której nie powinno się znajdować. Ale na część rzeczy nie mamy wpływu i, i tutaj z kolei jest szereg czynników wewnętrznych w życiu dziecka, w świecie dziecka, które mogą albo, tak jak Ty, Janku, nawiązałeś do tego, albo być dla niego wsparciem, albo jeszcze może ich nie być i w związku z tym tego wsparcia brakuje tutaj. I, i myślę, że dojrzałość psychiczna, emocjonalna, relacyjna jest właśnie tym takim zespołem czynników, które mogą być obecne już, ale może ich nie być. I zupełnie inaczej wtedy postrzegamy to dziecko, jego reakcje, zachowania i też to, jak my możemy pomóc.
Mhm.
Mam wrażenie, że dobrze zauważyłaś, że to nie chodzi w większości o jakieś takie jedne, pojedyncze sytuacje, tylko to jest zbiór tych małych, które się kumulują i zaczynają tworzyć taką kulę śnieżną i jest coraz gorzej.
Mhm. Mhm, mhm.
Ja lubię sobie myśleć o stresie, jak i w ogóle o emocjach, o takich małych naczynkach, które masz w środku i po prostu kiedy już jakby wlewasz te krople i nie wylewasz ich, tak jak jakby dlatego porównałem to do wyporności, nie wyrzucasz tego z siebie, tylko ciągle to w sobie trzymasz, to nadchodzi moment, w którym po prostu pękniesz.
Mhm. Tak.
Mimo tego, że są to teoretycznie malutkie kropelki, no to, to i tak działa, to i tak niszczy.
Tak.
I to powoduje, że ten stres może się zamienić już w coś takiego trwałego, a nie coś krótkotrwałego.
Ja, Janku, nawiązując do tej metafory tych naczyń, które mają określoną pojemność i jak już się zacznie z nich wylewać, to młodzi ludzie mm, próbują jakiejś strategii, żeby sobie z tym poradzić. I te strategie są bardziej albo mniej skuteczne, one są bezpieczniejsze lub mniej bezpieczne, będą bardziej wspierać lub mniej.
Po jakich zachowaniach, po czym możesz poznać, że to już jest ten moment, kiedy to się przelało?
No, ja tu jestem bardzo ostrożna, bo to będzie bardzo indywidualne dla każdej osoby. Ja to widzę w relacjach z młodymi osobami po takich zachowaniach nietypowych, że coś się zmienia. Czasami mogę to nazwać, że jest to jakieś wycofanie, że jest to zrywanie relacji, że jest to porzucanie jakichś aktywności, które, ta, dla które, dla, które dla tej młodej osoby były ważne. To jest też często takie ogromne, permanentne zmęczenie. Bywa, że jest to w ogóle zniknięcie, zniknięcie ze szkoły, niepojawianie się na zajęciach, ale to są takie rzeczy twarde, które można zauważyć i opisać. A czasem jest to po prostu takie poczucie w relacji, że coś się zmieniło. Czasem to, to jest też takie budowanie siebie zupełnie innej czy innego. To się objawia i w ubraniu, w wyglądzie, w takich mniej lub bardziej intensywnych zmianach.
Mhm. Czyli czy masz na myśli takie, takie sytuacje, w których dziecko nie zaczyna zmieniać siebie dlatego, że odkrywa nowe obszary w sobie, zainteresowania, pasje, co się zainspiruje, więc y, przyjmuje tak ten kawałek kogoś, czegoś, tylko właśnie zaczynam zmieniać siebie pod coś, po to, żeby wypełnić jakieś wyobrażenie na swój temat albo wypełnić jakieś normy, które są we mnie tak wyobrażone. Czyli zmienia samego siebie, żeby być jakiś, żeby być lepszy, żeby pasować lepiej, żeby być bardziej podziwiany, akceptowany.
Mhm.
To masz na myśli?
Tak, i dla mnie też ważne jest sprawdzanie, bo dla jednej osoby może, może to zmęczenie, takie na przykład, które się utrzymuje przez kilka dni, że ja widzę, że młody człowiek jest zmęczony, może wynikać z tego, że ma akurat w tym momencie trudności jakieś większe z zasypianiem i po tygodniu ta stabilność wróci.
Mhm. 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 Tak, tak.
A może, ja to sprawdzam. Dobrze, żeby to sprawdzić.
Mhm.
A dla innej młodej osoby może to być tak intensywne przeżywanie sytuacji, zdarzenia, problemu, emocji, że nie jest w stanie zasnąć i to jest, to zmęczenie jest takim sygnałem, symptomem, że tam coś pod spodem się dzieje.
Mhm. Tak, czyli tak naprawdę znając dziecko, zobaczcie, my będziemy w stanie to odróżnić. I to wszystko, co powiedzieliście tutaj też o, o tych y, symptomach tak naprawdę, czyli po tym, po czym rozpoznajemy to dla dorosłych w świecie tego dziecka, To są właśnie te jasne sygnały. Jeśli ja znam moje dziecko i wiem, że to jest coś nowego, coś innego, coś niepokojącego, to w tym momencie to jest dla mnie właśnie ta wskazówka. I, i, i znam swoje dziecko, więc wiem na przykład, okej, dobra, ma teraz tam trudności, przez kilka dni gorzej spało, a za chwilę już lepiej śpi, albo właśnie znam moje dziecko i to jest kolejny element do tej układanki, kolejny puzzle, który mi mówi, coś się dzieje niepokojącego. To, co mówiłaś wcześniej też, Renato, wydaje mi się bardzo ważne, czyli że te strategie czasami mogą być bardzo niewspierające, czy wręcz dramatyczne w przebiegu dla dziecka. Jeśli my z zewnątrz, jako dorosłe osoby, widzimy, że tak wiele tego jest już, tych, tych kubeczków, tak wiele się przepełnia, to dla nas jest ważne pytanie, co my możemy zrobić, żeby pomóc je opróżniać. Albo co my możemy zrobić, żeby wyjąć dziecko z sytuacji, w której tak wiele się tak szybko tych kubeczków napełnia.
Mhm.
I, i myślę, że często się nie dzieje właśnie to, czyli nie ma tego momentu, w którym ktoś stwierdzi, ok, tu musi być zmiana. Nie? Nie dzieje się dobrze, jest za dużo dla tego dziecka, akurat tego konkretnego dziecka, to nie jest dobra, to nie są dobre warunki um, do, do, do życia, do rozwoju.
Mhm. Mhm. I ja mam takie wrażenie, że czasem dorośli nie tylko nie pomagają, ale też dokładają dziecku.
Mhm. Tak.
I kiedy jest tego bardzo dużo i kiedy ja sobie nie radzę jako młoda osoba i ten dorosły, który mi towarzyszy, nie wspiera mnie w tym, żeby sobie radzić, i ten kryzys zaczyna narastać. Tych obszarów do zaopiekowania jest coraz więcej. I co, ta, co takiego się wydarza, co takiego powoduje, co takiego się dzieje, że on jest tak duży, że młodzi ludzie sięgają po takie strategie, które no, są autodestrukcyjne dla nich.
Samotność. Bardzo ciężką rzeczą dla młodego człowieka jest to, że zostaje on wtedy ze swoimi myślami, ze swoimi poglądami i wizją siebie całkowicie sam.
Mhm.
I tak naprawdę z nikim nie rozmawia o tym. Jedyna osoba, od której słyszy zdanie na swój temat, to jest właściwie ona, co prowadzi do zmniejszania poczucia własnej wartości, do ogólnego czucia się coraz gorzej, a im czujesz się gorszą i mniej wartościową osobą, tym ciężej jest w ogóle zadbać i zrozumieć, że zasługujesz na to, aby być wysłuchanym, że zasługujesz na to, aby można było tobie pomóc i że wszystkie te próby mają sens.
Mhm. Myślę, Janku, że dotknąłeś tutaj w ogóle rdzenia tej sprawy. To znaczy, i to od razu tak nakierowało mnie tak na, na taką refleksję, że nie mówimy tutaj tylko o tym, co się dzieje w życiu dziecka, a nie powinno się zadziać, a wcale nie jest wspierające dobre, ale co powinno się zadziać w tym życiu, a się nie zadziało, co powinno się pojawić, czyli ci bliscy, ten dostęp do ręki wyciągniętej, która po prostu natychmiast się wyławia.
Mhm.
I, i wtedy tak naprawdę to nie jest najważniejsze, jakie te wydarzenia nas spotykają, czy dziecko, bo zawsze będzie ten kordon osób, tak, które to wsparcie dadzą. I, I tak naprawdę właściwie to wszystko, co powiedziałeś, to dla dorosłego to jest stan nie do zniesienia, to jest najgorszy stan, który może nas spotkać, poczucie samotności i, i właściwie bardzo często to jest właśnie ta równia pochyła. I, a dziecko, które jeszcze nie ma tej dojrzałości w sobie, żeby spojrzeć z innej perspektywy, że e, okej, ale przecież tam gdzieś mieszka moja przyjaciółka, pojadę do niej, pogadamy. Często nie ma dostępu do zmiany perspektywy, do wzięcia pod uwagę szerokiego kontekstu.
Mhm.
Ono się po prostu pogrąża właśnie w tej samotności.
No tak, plus dodatkowo musisz pamiętać, że nastolatek żyje głównie wewnątrz. Jakby jego problemy głównie biorą się z wewnątrz, a nie z zewnętrznych sytuacji.
Mhm.
To nie chodzi o to, co się dzieje, a jak sobie radzimy z tym, co się dzieje, jak to rozumiemy i jak się z tym czujemy.
Mhm. Mhm.
Dlatego mam wrażenie, często rodzice mogą mieć poczucie, że nie ma żadnego problemu, no bo przecież nie ma problemów, a z jakiegoś powodu nastolatek czuje się beznadziejnie.
Mhm. Mhm. Tak.
I dlatego bardzo ważne jest właśnie to, żeby być w kontakcie z dzieckiem i widzieć, jakby obserwować, czy to jakby czy to dziecko czuje ból, czy to dziecko czuje się zranione, czy to dziecko czuje się samotne, bo tak naprawdę to jest jedyna osoba, która może nam powiedzieć o tym, że tak jest.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak.
Czasem nie możemy tego zaobserwować. Bardzo często bo jakby młodzi ludzie uciekają, kiedy dzieją się takie rzeczy. Plus właśnie tak jak mówiłem o tym poczuciu własnej wartości, mam wrażenie, że to jest taka jedna z większych pułapek, że po prostu w którymś momencie już aż boisz się prosić o pomoc, nie chcesz prosić o pomoc, czujesz, że nic, nikt nie będzie chciał ci pomóc, a właściwie poza tym zdajesz sobie nagle sprawę w którymś momencie, że właściwie na cholerę ci pomagać.
Mhm. Mhm.
Nie ma po co ci pomagać, bo i tak nie będzie lepiej.
Tak.
Hmm?
I to jest pułapka, z której bardzo ciężko wyjść i dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby obserwować swoje dziecko, obserwować to, czy jest w kryzysie, ale tak naprawdę najważniejsze, żeby w pewien sposób dawać mu poczucie, że może o tym porozmawiać i że jest ważny takim, jakim jest.
Że jeśli ten świat zewnętrzny koncentruje się na tym, co widać i co słychać, czyli na tym, co ten młody człowiek mówi i na jego zachowaniu, czyli na tych sygnałach, a powiedziałeś, że tam ten kryzys się dzieje w środku, to ta samotność się jeszcze bardziej pogłębia, bo
Mhm.
Mhm.
te osoby, które mogą, mogłyby być dla ciebie wsparciem, dorosłe osoby, które mogłyby być wsparciem, one skupiają się właściwie nie na źródle twojego kryzysu.
Czyli wtedy padają pytania takie, no jak Ci mogę pomóc, żebyś te lekcje lepiej robił?
Mhm.
Mhm.
Jak ja tu siedzę i po prostu mam gdzieś te lekcje. I w ogóle
Mhm.
To jest moje ulubione, to jest moje w ogóle ulubione pytanie, jak mogę ci pomóc?
z tym...
Mam wrażenie, że jakby ja jestem osobą po dosyć dużych przejściach też rodzinnych, to było moje ulubione pytanie, bo nigdy nie wiedziałem, jak na nie odpowiedzieć, ale zawsze chciałem odpowiedzieć, że jakoś mi błagam pomóż.
Tak. Tak, ale to wiesz, świetnie, że w ogóle o tym mówisz, bo, bo taka jest prawda, że bardzo często po prostu z pozycji dziecka, no jak ja mogę <laughs> wiedzieć, jak mam, kto mi ma pomóc, jak,
<laughs> Ale nie wiesz, co pomóc.
Jak?
no To, to ty dorosły powiedz mi, zrób coś, a właściwie nawet nie powiedz mi, zrób coś po prostu, żebym lepiej się poczuł czy poczuła. I, i to, to czucie, czucie, te emocje i odczuwanie też to jest kolejny element tutaj tej układanki, bardzo ważny, myślę.
Mhm.
To znaczy, że dziecko może nie być w stanie rozumieć, co się z nim dzieje w tym momencie i też czasami nie być już w połączeniu z tym, co się ze mną dzieje. Jedną z głównych strategii dziecka jest, może stać się właśnie ta ucieczka i to jest często ucieczka samego od siebie, samej od siebie, oddzielenie właśnie od tego, czego doświadczam. Mówi się zresztą, że dysocjacja to właśnie ucieczka w momencie, kiedy nie ma szansy realnej ucieczki. To ja oddzielam się i gdzieś tam uciekam, gdzieś się te części mnie chowają, części się oddzielają. I powiedzcie mi, jakie, jakie z Waszego doświadczenia są też um, te ucieczki zewnętrzne, czyli w co może uciekać, tak? Często ucieka dziecko, e, które doświadcza właśnie takich um, trudnych emocji.
Mam wrażenie, że taką jedną z ważniejszych jest ucieczka w poszukiwaniu zrozumienia. I tutaj pojawia się cały temat social mediów.
Aha.
Jakby na samym Facebooku jest jakieś kilkaset, kilka tysięcy różnych grupek, które po prostu łączą młodych ludzi, które często mają problemy i tak naprawdę trochę ich to łączy.
Mhm.
Narzekanie na świat, narzekanie na szkołę, na rodziców, na pracę, na wszystko właściwie i wymienianie się po prostu, można powiedzieć, takie wymiotowanie na Facebooka.
Aha. Mhm.
Wyrzucanie z siebie trudnych emocji, szukanie zrozumienia, skoro nie można go zrozumieć w domu, że nie można go znaleźć w domu i nie można go znaleźć wśród przyjaciół czy szkoły.
Tak.
Jakby to daje ci takie poczucie, że tam są osoby, które cię słuchają poza tym. Mam wrażenie, że to daje poczucie takiej bliskości i przy okazji ta anonimowość tego, że to jednak nie jest twarzą w twarz, pomaga takim osobom często otworzyć się na jakieś szukanie rozwiązań.
Mhm. Mhm.
No i to jest jedna z form ucieczek przy użyciu social mediów, no bo praktycznie drugą najważniejszą jest w ogóle ucieczka w relacje. I to czy to będą relacje romantyczne, czy to relacje przyjacielskie, po prostu jakby próba zaangażowania się całościowo w relacje z innymi ludźmi, poznawanie innych ludzi, czy po prostu spędzanie czasu z innymi ludźmi, żeby nie musieć siedzieć czasu z tą osobą, z którą nie chce się siedzieć czasu samemu, no czyli z sobą samym.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Fachowo to się nazywa intensywne dążenie do bliskości,
Mhm.
Mhm.
czyli takie właśnie zafiksowanie totalne, że to jest cała moja odpowiedź. Oczywiście u, u, u podnóża, tak, tego jest dokładnie poczucie samotności, tego, że, że każdy z nas potrzebuje takiej relacji, która mnie wypełnia.
Mhm.
I jedną z rzeczy, które mam wrażenie są, wiecie, super niedoceniane na razie, tak, po prostu gdzieś u nas w społeczeństwie, jest to, że tak naprawdę, żeby relacja mogła mnie wypełnić, to ja muszę być w stanie odczuwać, muszę być w połączeniu.
Mhm.
Jeśli tego nie ma, to ja będę właśnie w takim biegu, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze ta relacja, jeszcze tu napiszę, jeszcze tu odpowiem, jeszcze z tym się spotkam, a to nasycenie nie przyjdzie, bo odczuwanie nasycenia to też jest odczuwanie. Janku, te social media, o których wspominałeś, czyli też o tej, tej drodze ucieczki właśnie w relacje, na przykład poprzez te social media, To niemożliwym jest, żeby relacje międzyludzkie wypełnić sobie tylko i wyłącznie poprzez właśnie internetowe relacje, a jednocześnie czasami to ta, ta, ta namiastka tego jest tym, czego się właśnie dziecko chwyta. I, i, i może czuć się bezpieczniej tam niż w swojej codzienności, w życiu realnym. I myślę, że to jest warte podkreślenia, że to są takie zastępcze strategie, które tak naprawdę mogą pomóc, natomiast też nie dadzą tego wypełnienia, w którym dziecko po prostu oddaje się pod opiekę troskliwego dorosłego, który wie, co robić, który ma większe doświadczenie, który wie, jak rozwiązywać realnie różne problemy.
Joanno, jeszcze nawiążę do tego, co powiedziałaś o takim odcięciu od odczuwania, bo w takich skrajnych sytuacjach ta potrzeba, żeby poczuć cokolwiek, ona może pójść tak daleko, no, że młode osoby potrzebują poczuć cokolwiek, choćby ból fizyczny, i samookaleczenia mogą dawać tę ulgę.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, zachowania ryzykowne, różne sporty ekstremalne, czyli takie aktywności, które pozwalają poczuć mi właśnie cokolwiek z tych takich pierwotnych emocji właśnie, które mogą rządzić w pewien sposób dzieckiem, nie, które nie jest zupełnie świadome tego, co się dzieje.
Mhm.
To właśnie bardzo silny alarm, zaalarmowanie całego systemu, olbrzymia frustracja i ona oczywiście, że może iść też na mnie samego, na mnie samą i w takiej energii ataku na siebie samego. I właściwie to dziecko później czuje ulgę, więc tak naprawdę znowu mamy strategię, która w jakiś tam sposób jest w tym momencie pomocna, ale ona ma olbrzymie konsekwencje, jest nieprawdopodobnie niebezpieczna dla dziecka.
Mam wrażenie, że taką jeszcze jedną pułapką jest takie zapadnięcie się trochę w taki dół pomijania czasu, unikania po prostu dnia, unikania obowiązków, unikania szkoły, czekania na sen, czekania na po prostu kolejny dzień, tak przeżywania każdego dnia z takim po prostu z pustką.
Aha. Okej. Mhm. Mhm.
Mam wrażenie, że w kryzysie ta pustka się bardzo często u młodego człowieka pojawia.
Mhm.
Jakby zaczyna być na przykład coś takiego jak binge watching, tak? Czyli jakby ciągłe oglądanie serialu, tak naprawdę nawet nie zwracając uwagę, uwagi na to, co ogląda, czy co się tam dzieje tak naprawdę.
Mhm. Co tam jest? Mhm.
Po prostu szukanie jakichś takich zapełniaczy czasu, które sprawiają, że to bezsensowne według niego jakby życie w pewien sposób jakby da się przeżyć, umilają jakkolwiek.
Tak.
No i mamy przez to seriale, mamy filmy, no ale mamy też dużo cięższe rzeczy, to czyli na przykład narkotyki czy używki. No czy jak według mnie największy chyba problem, szczególnie w większych miastach, leki przypisywane przez psychiatrów,
Tak. Tak, tak.
Mhm.
które są po prostu ratunkiem natychmiastowym, bo tak naprawdę po tabletce, którą kupisz za jakieś dziesięć złotych, przez następne dwanaście czternaście godzin nie będziesz tak naprawdę czuł nic. A mam wrażenie, że albo jakby dążysz, tak jak ty, Renato, mówiłaś, do odczuwania jak najwięcej, albo dążysz właśnie do tego, żeby w końcu przestać już czuć.
Mhm.
I tak
Tak.
Mhm.
naprawdę jakby te myśli samobójcze i wszystko to nie wiąże się w większości z tym, że Młody człowiek już aż tak bardzo nie chce po prostu całościowo żyć, on po prostu nie może wytrzymać aktualnego stanu.
Oczywiście. Mhm.
Mhm.
Tego bólu, tego cierpienia, które, którego doświadcza, zachowania, o których teraz mówiłeś, to budowanie więzi właśnie, ale z pewnymi używkami, z substancjami, z zachowaniami, czyli uzależnienia behawioralne, tak?
I nie jest... Tak.
E, więc rdzeń jest tutaj ten sam cały czas. Ja chcę zaspokoić podstawową potrzebę każdego człowieka, e, która jest najważniejsza, e, ale możemy <laughs> bardzo daleko, bardzo daleko odejść od tego e, sposobu na zaspokojenie, wypełnienie w takie rejony, które są po prostu super niebezpieczne.
Mhm.
Nie?
Przychodzi do mnie taka myśl, że czasem skupiamy się na krytykowaniu tych strategii.
Mhm.
Natomiast te strategie, po które sięgają młodzi ludzie, to jest to, co oni mają w tym momencie.
Tak.
To jest to, są to, po co mogą sięgnąć w tym momencie.
Tak.
I, i znowu jako dorośli możemy oczywiście dalej się skupiać na tych zachowaniach, ale naszym zadaniem jest to wsparcie w tym, co jest pod spodem.
Mhm. Tak, tak. Bardzo to jest cenne dla mnie, co teraz powiedziałaś, bo em, też oddaję, mm, oddaję takie podejście bardzo mi bliskie relacyjnej psychologii rozwojowej, czyli em, takie założenie, że to wszystko, co się dzieje, ma pewien sens i porządek. To nie jest, to nie są rzeczy bezsensowne, oderwane od siebie, tak? Że mózg też ma pewne powody, dla których robi to, co robi. I nie chodzi o to, żebyśmy to teraz wszystko wyrzucili, w ogóle to jest bez sensu, tylko zastanowili się, okej, co jest o wiele lepszym, skuteczniejszym sposobem, albo zróbmy tak, żeby ten mózg nie musiał stosować takiej strategii, takiej metody, bo będzie miał dostęp, tak, do o wiele lepszych, będzie miał warunki do tego, żeby w ogóle nie stosować pewnych metod, tak?
Mhm.
Tylko po prostu sobie rozwijał się w poczuciu wytchnienia emocjonalnego, poczucia bezpieczeństwa, bliskiej relacji. I o tym też zaopiekowaniu dziecka, tak właśnie, żeby nie musiało korzystać z tych strategii często bardzo nieskutecznych albo szkodliwych, mówimy też w innych, w innych naszych nagraniach.
Dziękujemy bardzo.